Szanowni Państwo, Janusz Palikot jest z nami. Zapraszamy tutaj na centralny punkt rynku. Serdecznie wszystkich zapraszamy na spotkanie z Januszem Palikotem. Szanowni Państwo, pan Janusz Palikot jest już razem z nami. Zapraszamy wszystkich na spotkanie z Januszem Palikotem. Szanowni Państwo, pan Janusz Palikot jest już razem z nami. Zapraszamy na spotkanie.
Przepraszam za chwilę spóźnienia, jak zwykle polskie drogi. Proszę Państwa, do dróg zaraz dojdziemy, ale zacznijmy od najważniejszej może informacji. Prawie siedem milionów miejsc pracy brakuje w naszym kraju. siedem milionów miejsc pracy. cztery miliony Polaków wyjechało do pracy za granicę. trzy miliony Polaków nie ma pracy w kraju. To jest siedem milionów, czyli co trzecia osoba, która jest w stanie pracować, nie ma pracy w Polsce. Bo właśnie od tych siedmiu milionów nie są wpłacane składki. Jednocześnie mamy niż demograficzny. Spada liczba Polaków, którzy przychodzą na świat i którzy żyją. Prawie pięćset sześćdziesiąt miliardów długu posiadamy. Nie jesteśmy w stanie już pożyczyć żadnych pieniędzy. Dlatego rząd w sposób dramatyczny próbuje znaleźć środki do budżetu, wprowadzają dróg i autostrad. Bardzo wiele dróg przełożono na rok dwa tysiące czternasty, bo brakuje dwudziestu miliardów złotych niezbędnych własnych środków, żeby uruchomić prawie sto miliardów pieniędzy z Unii Europejskiej i wybudować wszystkie zaplanowane w Polsce drogi i autostrady. Jak na przykład to, że nie mamy żadnego w Polsce uniwersytetu, który byłby wśród trzystu najlepszych na świecie. Bardzo mało prac naukowych. Zaledwie czterdzieści prac naukowych kategorii A publikuje się. Bezrobocia wśród wyższych, absolwentów wyższych uczelni prawie sześćdziesiąt procent. To są tylko niektóre z bardzo dramatycznych informacji na temat stanu naszego państwa. Proszę Państwa, rząd mówi, no ale nie mamy pieniędzy. Skąd mamy wziąć pieniądze na to wszystko, żeby dać? Te pieniądze idą między innymi na przyjaźń polsko-amerykańską. Na misję w Afganistanie wydamy miliard trzysta milionów złotych w roku dwa tysiące jedenastym. Czy to jest uzasadniony wydatek? Jesteśmy już od dziesięciu lat w Iraku i w Afganistanie. Wydaliśmy prawie dziesięć miliardów złotych na tę misję. Mieliśmy obiecaną tanią ropę z Iraku, wiz do Ameryki. Żadnego z tych postulatów, żadnego z tych, żadnej z tych obietnic od Millera i Kwaśniewskiego przez Kaczyńskiego do Tuska i Komorowskiego, ani jednej z tych obietnic kolejni prezydenci amerykańscy nie zrealizowali. Niestety prezydent Polski Komorowski przedłużył Misję polskich wojsk do dwa tysiące czternastego roku. A to znaczy, że wydamy jeszcze prawie pięć miliardów złotych na misję w Afganistanie. To są gigantyczne pieniądze. Dwudziestu kilku z nich zginęło w ciągu ostatnich dwóch lat, służąc już pod banderą amerykańską. To są, proszę Państwa, powody, dla których należy natychmiast przerwać misję w Afganistanie i przestać wydawać na to pieniądze. Ale nie tylko misja w Afganistanie. Także, proszę Państwa, zus i krus. Mówiłem o trudnej sytuacji w ubezpieczeniach społecznych, o braku siedmiu milionów miejsc pracy w Polsce. Tymczasem na pałace zusu i krusu, także tu w Raciborzu, wydamy w tym roku dziesięć miliardów dodatkowej dotacji. Nie ma odwagi podjąć pewnych decyzji. Fundusz Świadczeń Kościelnych. Wydamy na ten Fundusz Świadczeń Kościelnych miliard sto pięćdziesiąt milionów w tym roku. Czy to jest uzasadniony wydatek w kraju tak biednym, w którym brakuje tak dużej liczby miejsc pracy? Nie. Nie jest uzasadniony. Należałoby rozwiązać Fundusz Świadczeń Kościelnych i nie wypłacać z budżetu bezpośrednio dotacji do Kościoła. To tylko niektóre z tych, proszę Państwa, propozycji. Ale co należałoby zrobić, gdyby te za-, zaoszczędzone około dwadzieścia miliardów rocznie przeznaczyć na inwestycje, to jednym z takich sektorów, w których państwo powinno inwestować, powinna być energetyka. Nie interesuje i nie przedstawia żadnych programów społeczno-gospodarczych, że, że zostawia to tylko wolnemu rynkowi. To jest nieprawda. Wolny rynek nie tworzy w Polsce miejsc pracy. Wolny rynek, podjęcie przez państwo pewnego rodzaju programów, za, za, zarówno w zakresie tworzenia infrastruktury, taniego budownictwa mieszkaniowego, jak i rozwoju energetyki, jak i rozwoju informatyki i cybernetyki. To tylko niektóre dziedziny, w których państwo powinno być aktywne, żeby stworzyć miejsca pracy. W pierwszym roku wprowadzono w Polsce system finansowania partii politycznych z budżetu. To spowodowało, że nie powstaje żadna konkurencja dla istniejących partii. Zamiast dzisiejszego finansowania z budżetu dwa i pół procent odpisu od podatku, każdy, kto płaci podatki, może przeznaczyć dwa i pół procent na partię polityczną, Kościół lub związki wyznaniowe i organizacje pożytku publicznego. I druga bardzo ważna zasada to jest kadencyjność publicznego. Czas dokonać w Polsce przełomu. Już wiemy, jak rządzi Donald Tusk i Waldemar Pawlak i jaka będzie Polska pod ich rządami. Wiemy, jak rządził Kaczyński. Nie ma się czego spodziewać po Pawlaku czy Napieralskim. Prawdziwa zmiana to właśnie ruch Palikota. W każdym polskim mieście, w kilku tysiącach miast jest kilka tysięcy budynków zusu i krusu bez żadnego sensu. Trzeba zachęcić ludzi do pracowania dłużej poprzez wzrost znaczny emerytur tych, którzy pracują dłużej. Wicepremiera, że wreszcie będzie ofensywa legislacyjna, są już dla mnie niewiarygodne. I protestują przeciwko takiemu nic nie robieniu, przeciwko tylko... Potem są cyganie, a potem każdy jest podejrzany w państwie Jarosława Kaczyńskiego. Tego typu formacje nie powinny mieć prawa funkcjonowania. Co jeszcze takiego trzeba powiedzieć, żeby prokuratura się wzięła wreszcie za Jarosława Kaczyńskiego? Ja w zeszłym roku byłem czterdzieści jeden razy przesłuchiwany przez prokuraturę.
O wszystko. O to, że Kaczyński jest kurduplem, o to, że stosuje metody stalinowskie. Nawet poseł Mularczyk podał mnie do sądu o obrazę Ducha Świętego i też mnie prokuratura przesłuchiwała w tej sprawie. A Kaczyński może mówić co chce. Na kogokolwiek, że premier zabił prezydenta, że Ślązak to kryptoniemiec i nie ma na niego prokuratury, ponieważ Tuskowi się opłaca politycznie, żeby Kaczyński chodził, straszył, podpalał pochodnie i żeby ludzie przerażeni widmem, że Kaczyński wróci do władzy, głosowali na Platformę Obywatelską. To jest teatr, to jest spektakl polityczny, to jest tworzenie tematów zastępczych. Rząd wydał cztery miliardy na stadiony i zamyka stadiony przed kibicami, bo nie jest w stanie rozwiązać problemu kilku procent tak zwanych kiboli, prawda? To to pojazny jest ruch Palikota i trzeba się wokół niego skoncentrować, żeby dokonać prawdziwego, realnego wyboru, a nie fikcji politycznej, w której żyjemy od kilku lat. Losu chciała, żeby S L D wygrało w dwa tysiące pierwszym roku wybory z hasłami: likwidacja konkordatu, rozdział państwa i kościoła, wycofanie lekcji religii ze szkół, liberalizacja ustawy aborcyjnej. A skończyło się czym? Zamiast zlikwidować komisję majątkową, nigdy Kościół nie dostał tyle majątku, co za, za S L D. Zamiast zlikwidować lekcje religii, S L D wprowadziło płatne lekcje religii. Pani minister Łybacka. Na szczęście jest to zwykłe rozporządzenie ministra edukacji narodowej. Bardzo łatwo je zmienić. Wystarczy, że nasz kandydat na ministra edukacji narodowej, pani profesor Środa, dokona zmiany własnego rozporządzenia. I nie potrzeba ani umowy międzypaństwowej, ani koalicyjnych uzgodnień, ani uchwały Rady Ministrów. Jedna decyzja jednego ministra i lekcje religii są bezpłatne. A to spowoduje, że Kościół wycofa te lekcje religii do szkół i to jest zadanie Kościoła, żeby Kościół nie angażował się w politykę, nie angażował się w życie publiczne. Kościół ma się zajmować wiarą, moralnością, pomocą ludziom słabszym, a nie wskazywaniem, kto ma być prezydentem kraju, a nie łamaniem ciszy wyborczej i namawianiem i grożeniem, że kto głosuje na innego kandydata, nie dostanie rozgrzeszenia. Takiego Kościoła nie chcemy, który się angażuje w polską politykę. Chcemy Kościoła, który bro- broni wartości i, bro- i, i pomaga ludziom wiary. Na to jest zgoda. Z Kościołem nie walczymy, walczymy z angażowaniem politycznym Kościoła. Polak. Chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości. Przyniósł Polsce niepodległość, wygrał bitwę z bolszewikami w dwudziestym roku. Wystąpił z Kościoła katolickiego. Te informacje się ukrywa przed opinią publiczną, ale taka jest prawda. Józef Piłsudski wystąpił z Kościoła katolickiego, był apostatą. W związku z tym niebycie w Kościele nie przeszkadza być wielkim Polakiem, nie przeszkadza dokonać ważnych czynów. Jest to tak samo możliwe. Kościół dzisiaj niestety wprowadził drogę kościelną występowania z Kościoła. Wiele set tysięcy ludzi chce wystąpić w Polsce z Kościoła, ale żeby wystąpić z Kościoła, trzeba pójść do Kościoła. No to jest to upokarzające, jest to właśnie zbiurokratyzowane, trzeba przedstawić świadków, trzeba pójść do proboszcza, gdzie się chrzciło i tak dalej, i tak dalej.
Chcemy tylko i wyłącznie ułatwić tę procedurę, żeby ona miała charakter cywilny. Obywatel zawiadamia urząd marszałkowski że, czy gminę, że chce wystąpić z kościoła. Resztę załatwia gmina z kościołem, tym czy innym. A nie namawiamy ludzi do występowania z kościoła. Ludzie niech sami decydują. Kto chce wystąpić, niech wystąpi. Kto nie chce, to nie. Nie chcemy absolutnie namawiać do występowania, natomiast chcemy ułatwić, ponieważ setki tysięcy ludzi mają z tym kłopot. I wydaje się, że powinna być tak jak w Niemczech, jak we Francji, jak w wielu innych krajach na świecie, procedura cywilna. Zawiadamiam i urzędy się dalej tym zajmują.